Cześć, z tej strony Robert, Gry Bez Prądu. Witajcie w kolejnej aktualizacji tego, co się dzieje w naszym sklepie. Dzisiaj zaczniemy sobie od przedsprzedaży, więc uruchomiliśmy już przedsprzedaż na coś, na co ja w sumie też czekam. Na dwa nowe pudełka serii Unmatched. Unmatched Wiedźmiński, czyli Stal i Srebro oraz Upadek Królestwa. Dwa nowe pudła z Unmatched. Ja przyznam się szczerze, jeszcze nie miałem okazji sięgnąć do tych tytułów, ale myślę, że Wiedźmin mnie przekona, żeby, żeby rzucić okiem, jak to wszystko działa. Premiera będzie w marcu przyszłego roku prawdopodobnie, jeżeli nic się nie zmieni, oczywiście. Ale te dwa nowe pudełka z serii Unmatched już możecie również sobie u nas zamawiać. I dzisiaj po piętnastej, o piętnastej wystartuje kolejna nowa przedsprzedaż od portalu. To jest druga rzecz, na którą bardzo czekałem w tym roku. No co to będzie, dowiecie się później, ale ja na pewno sobie zamówię, cokolwiek to, to będzie. Jeżeli chodzi o premiery, to w tym tygodniu od portalu był Marvel, Marvel United Civil War i Marvel United Universe, Multiverse, przepraszam. Multiverse to samodzielna podstawka, Civil War to dodatek, gdzie walczymy przeciwko sobie. I to już zostało też do Was wysłane, powinno już u Was być. I dziś są też premiery dwóch karcianek T C G. Twilight of the Republic, czyli Star Wars Unlimited. To już też zostało do Was wczoraj wszystko wysłane, więc dzisiaj i boosterki, i startery powinny być u Was. No i nowe Pokemony Surging Sparks, boosterki też już są u nas. Możecie kupować stacjonarnie albo sobie też przez internet je u nas zamówić. Jeżeli chodzi o kartografów, powinni się pojawić w drugiej połowie listopada. Tam niestety jest opóźnienie, ale już pojawią się raczej szybciej niż później. Z informacji też, o które pytaliście, w teorii dzisiaj powinny dojechać podstawki, podstatki do Eclipse'a. Pojawiły się one już w sprzedaży. Dzisiaj jak dotrą, a wygląda na to, że tak będzie, to też zostaną włączone na sklepie. Czekaliście na to, wiem, w końcu dojechały, będziecie mogli je sobie zamówić. I dojechało coś, co w sumie trochę dojechało z zaskoczenia, ale o to też pytaliście. Ostoja też jest już u nas, możecie sobie śmiało to zamawiać. Dzisiaj w sumie nad ranem, w nocy pojawił się mały problem ze sklepem, ale został już naprawiony. Mieliście taki komunikat o braku certyfikatu, ale spokojnie, To jest nasz błąd, już wszystko działa, już strona działa prawidłowo, jesteście bezpieczni, także nie martwcie się tym, było to po prostu mały, mały babol u nas. I teraz jeżeli chodzi o InPost Pay, bo to też pytaliście, my to uruchomiliśmy, na razie nie ma jeszcze możliwości płatności kartą. Nie wiem, kiedy zostanie to włączone, no staramy się to z InPostem dogadać, ale niestety komunikacja jest tam dosyć no, powolna, bym powiedział. E, więc płatność kartą prędzej czy później się pojawi. No na razie można płacić tylko blikiem, więc możecie korzystać z tej promocji dziesięć złotych, ale do końca grudnia jest jeszcze jedna promocja, gdzie możecie dostać dwadzieścia złotych zniżki i to jest kod bonus dwadzieścia. Macie informacje na stronie sklepu też, w koszyku też jak wejdziecie, to będzie Wam się pokazywał baner. To jest dwadzieścia złotych jednorazowej zniżki przy zakupie za co najmniej pięćdziesiąt złotych. On jest, ten kod jest ważny też do końca grudnia, możecie sobie z niego skorzystać. No i jeszcze promocja, odpaliliśmy promocję jedną fajną na ten weekend, taką dodatkową, na wyprawę Darwina od Portal Games. Jeżeli nie macie jej jeszcze w swojej kolekcji, to możecie ją kupić za sto trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Promocja potrwa do niedzieli, do północy, do północy z niedzieli na poniedziałek. Także jeżeli nie macie tej gry jeszcze w swojej kolekcji, gorąco zachęcam, bardzo fajna gra, e, ciężki eurasek, na pewno, na pewno Wam się spodoba. E, więc to chyba wszystko na tę chwilę. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam spokojnego, długiego weekendu kolejnego. Fajnie, rozpieszcza nas ten listopad pod tym względem. No i samych udanych rozgrywek i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć.